Partnerem odcinka jest OANDA, TMS Brokers, dom maklerski obecny na rynku już od ponad 20 lat. W opisie odcinka znajdziecie link do aplikacji, w której możecie otworzyć konto maklerskie i grać na giełdzie, a wcześniej potrenować na koncie demonstracyjnym. Jeżeli otworzycie konto za pośrednictwem tego linku, dostaniecie na start książkę o tematyce inwestycyjnej. Zapraszam, Mateusz. Dzień dobry, nazywam się mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez paszportu to podcast o otaczającym nas świecie. Często bardzo skomplikowanym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj ze mną jest Paweł Behrendt z Instytutu Boyma. Kłaniam się nisko, Pawle, bardzo miło, że się dzisiaj słyszymy.
Witaj, Mateuszu, dzień dobry Państwu.
Podobnie jak w USA, kwestia UFO ma coraz więcej uwagi, jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa i kwestie społeczne. Japończycy interesują się tym tematem. Ministerstwo Obrony nawet uruchomiło taki protokół dotyczący obserwacji UFO. Japońskie siły samoobrony otrzymują jakieś takie instrukcje dotyczące kroków, jakie należy podjąć w kwestii zidentyfikowania UFO. Ale zanim przejdziemy do tych wątków, to rzeczywiście tak jest, że temat UFO przez ostatnie, nie wiem, kilkadziesiąt lat w jakiś sposób był tematem, może nie na nagłówkach mediów, ale jakimś tematem rozmów właśnie w tym kraju.
Może zacznijmy od Jiro Hirokishiego, konstruktora inżyniera lotniczego, twórcy słynnego myśliwca Zero, który w trakcie wojny prowadził badania nad, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, właściwościami lotnymi latających spodków. Napisał trochę tego, było kilka artykułów naukowych nawet jego autorstwa, które nie zostały ostatecznie opublikowane, no, ale tak lata 30., 40. na tym, powiedzmy, już okołowojskowym szczeblu coś się działo. Prawda? Potem mamy japońską popkulturę i zwłaszcza lata 70., 80., 90., cała masa różnych powieści, komiksów, anime z inwazjami kosmitów, gdzie zawsze należy zbudować wielkiego robota albo całą masę wielkich robotów, żeby broniły Ziemi przed inwazją obcych, ale tak naprawdę doniesień czy opowieści o zaobserwowaniu UFO w Japonii jest niewiele.
Mhm.
To jest ciekawa sprawa. W sumie najsłynniejsza opowieść, i tu już wchodzimy trochę na pole polityczne, dotyczy
Mhm.
pani Miyuki Hatoyamy, żony byłego premiera Yukio Hatoyamy, która twierdzi, że gdzieś w latach 70. została porwana przez kosmitów. Znaczy, to może nie tyle porwana, co twierdzi cały czas, że jej duszę kosmici zabrali na pokład swojego statku i odbyła w ten sposób podróż na Wenus, które jest wspaniałym miejscem. No, jak łatwo się domyślić, dostarczyła w ten sposób, nawet cały czas dostarcza amunicji wszelkim przeciwnikom swojego męża. Znaczy, że człowiek, który poślubił kobietę twierdzącą, że została porwana przez kosmitów, nie może być poważnym przywódcą kraju, ale coś takiego było i też wpisało się w japońską popkulturę.
I rzeczywiście na tyle wpisuje się w to, w popkulturę te doniesienia, że tutaj jednostka resortu obrony musi podjąć jakieś, nazwijmy to, konkretne działania.
To też jest ciekawa sprawa, bo tak naprawdę cała sprawa zaczęła się dokładnie 10 marca 2005 roku, kiedy Ryuji Yamane z Partii Demokratycznej, podówczas członek Izby Wyższej japońskiego parlamentu, zgłosił zapytanie parlamentarne, tak to nazwijmy, właśnie na temat odwiedzin UFO na Ziemię, przede wszystkim w Japonii. Stwierdził, że przybycie licznych niezidentyfikowanych obiektów latających może być problematyczne dla obrony narodowej i w związku z tym wystosował zapytanie do rządu, czy Japonia jest na coś takiego przygotowana. Wtedy sprawa została dość lekko potraktowana, bo ówczesny minister spraw zagranicznych Taro Aso stwierdził, że nigdy nie widział UFO, ale z kolei jego matka miała mu opowiadać, że widziała i sprawa rozeszła się po kościach. Yamane ponownie wrócił z tą interpelacją w grudniu 2007 roku. Tym razem uszczegółowił pytanie, czy japoński rząd kiedykolwiek potwierdził istnienie UFO i znowu doczekał się odpowiedzi. Tym razem już było trochę poważniej. Rząd nigdy nie potwierdził istnienia UFO i nigdy przyznał, że nigdy nie brał pod uwagę środków, które należałoby podjąć w przypadku ewentualnego przybycia kosmitów na terytorium Japonii.
Ale tu właśnie wtedy pojawiło się taki zgrzyt w wypowiedziach rządowych, bo ówczesny minister obrony Shigeru Ishiba stwierdził, że nie ma żadnych dowodów zaprzeczających istnieniu kosmitów i ich wizyt w Japonii. No, a wkrótce potem Hatoyama został premierem i opowieści jego żony o porwaniu przez UFO zrobiły się głośniejsze. Fakt, że to raczej posłużyło lekkiemu traktowaniu sprawy, tak to <laughs> delikatnie powiedzmy. I temat UFO wrócił po 8 latach. No dopiero w 2015 roku znowu, no powiedzmy, senator Antonio Inoki wystosował swoją interpelację do Ministerstwa Obrony, czy piloci powietrznych sił samoobrony kiedykolwiek startowali, żeby przechwycić niezidentyfikowane obiekty latające albo podejmowali jakieś inne działania, a w celu zmierzenia się z naruszeniem japońskiej przestrzeni powietrznej przez UFO. Odpowiedź resortu była, że nie ma na ten temat żadnych informacji.
Mhm.
Sprawa no oczywiście dalej się ciągnęła, bo to, jak widzimy, wraca tak okresowo. Tym razem poszło trochę, powiedzmy, parlamentarnie szczebel niżej, ponieważ deputowany Izby Niższej, tu znowu z Partii Demokratycznej, Seiji Osaka, wystosował swoją interpelację do gabinetu premiera Abe. To był luty 2018 roku. I tutaj już było trochę bardziej konkretnie, mianowicie, czy on pierwszy zadał pytanie, czy siły zbrojne są przygotowane na sytuację pojawienia się UFO i czy wprowadzane wówczas nowe ustawodawstwo na temat obrony narodowej przewiduje atak kosmitów. Tak to powiedzmy, tak to ujmijmy. Osaka nawet poszedł dalej. To już, prawda, jest pytanie żywcem wyjęte z jakiegoś filmu science fiction.
Mhm.
Mianowicie, czy jeśli Stany Zjednoczone zostałyby zaatakowane przez kosmitów, no bo jak wiemy z filmów hollywoodzkich kosmici atakują przede wszystkim Stany Zjednoczone, to czy Japonia jako sojusznik Stanów Zjednoczonych musiałaby przyjść Waszyngtonowi z pomocą? Ten gabinet premiera Abe stwierdził, że Powtórzył, powiedzmy sobie otwarcie, że rząd nigdy nie uznał istnienia UFO i nigdy nie zajmował się kwestiami, jakie środki należy podjąć w przypadku pojawienia się kosmitów, nagłego i niespodziewanego. I tutaj ciekawa sprawa. Zaczęła się pandemia w roku 2020 i od tamtej pory rośnie liczba, przynajmniej wtedy, ten okres 2020-2021, liczba osób, które widziały UFO, systematycznie rosła. Potem jeszcze był ten moment, gdy amerykańska marynarka wojenna opublikowała nagranie z spotkania swoich myśliwców z niezidentyfikowanymi obiektami latającymi. Było coraz więcej pytań już ze strony mediów i opinii publicznej. Ówczesny minister obrony Taro Kono stwierdził, że piloci japońskich sił samoobrony nigdy nie mieli spotkań z UFO, ale przygotowano właśnie te protokoły zachowania na wypadek spotkania z UFO, o których mówiłeś na początku. I one weszły w życie we wrześniu 2020 roku. Fakt, że tak naprawdę nie różnią się za bardzo od reguł, do których mają się stosować piloci na wypadek spotkania z obcymi samolotami naruszającymi japońską przestrzeń powietrzną. Żeby było jeszcze ciekawiej, minister Kono mniej więcej w tym samym czasie stwierdził, że tak naprawdę to ja nie wierzę w UFO, a tym, co go miało przekonać do opracowania protokołów zachowania na wypadek takich spotkań, była rozmowa z sekretarzem obrony, z amerykańskim sekretarzem obrony Markiem Esperem, gdzie jednym z tematów rozmowy miało być właśnie UFO.
Może tutaj właśnie Japończycy powinni współpracować w zakresie ze Stanami Zjednoczonymi. Może to jest taki jeden wątek. Drugi wątek, który mi się otwiera, to jednak, że gdzieś funkcjonowała jakaś turystyka w obrębie UFO w Japonii. Pojawiły mi się kilka takich wiadomości.
Tak, że pierwszy wątek podjęto właśnie Kono i Esper nawiązali tą współpracę na wypadek UFO, bo wróciła kwestia, co będzie, jeżeli kosmici zaatakują Stany Zjednoczone albo Japonię. Z science fiction i popkultury po prostu wiemy, że to są ulubione cele ataków kosmitów. No, jak im wylądują w Stanach, to zrzucą jakiś radioaktywny meteoryt na Tokio, innej opcji nie ma. A turystyka Rozwijała się cały czas, zgadza się. Nawet w Japonii powstało coś takiego jak Międzynarodowe Laboratorium UFO. Oni starają się podchodzić do sprawy poważnie. W ogóle jest organizacja pochodząca z Fukushimy, bo zdaje się, że tam było najwięcej przypadków spotkania z UFO i mniej więcej rok temu to Międzynarodowe Laboratorium przedstawiło swój raport na temat tej rosnącej liczby doniesień o zaobserwowaniu niezidentyfikowanych obiektów latających, czy też jak pojawia się nowy termin lansowany przez amerykański Departament Obrony, te niezidentyfikowane zjawiska powietrzne.
Mhm.
Tak więc to japońskie laboratorium przebadało dokładnie 494 doniesienia, które otrzymało od Japończyków, głównie od Japończyków, ale też osób spoza Japonii na przestrzeni mniej więcej od początku roku 2022 do początku roku 2023. I tu niespodzianka, stwierdzili, że jednoznacznie jako niezidentyfikowane obiekty, co nie znaczy, że kosmici od razu, wskazali tylko 6 zdjęć, które otrzymali. Wszystkie pozostałe to były drony, ptaki, samoloty, gdzie kąt padania światła czy warunki atmosferyczne sprawiają, że nie wyglądały normalnie. I niby na tym sprawa się skończyła, ale tutaj dochodzimy do tego clou programu, zresztą od którego zaczęła się nasza rozmowa, znaczy pomysł rozmowy na ten temat, czyli pod koniec maja japoński parlament powołał grupę, która ma zająć się właśnie UFO i temu podobnymi sprawami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że tutaj pojawiają się nawet pomysły, że powinna powstać osobna agenda rządowa, która zajęłaby się badaniami nie tyle nad samymi UFO, co doniesieniami o ich zaobserwowaniu.
Mhm.
I tu najciekawsza sprawa, ta parlamentarna grupa, tam się zebrali przedstawiciele politycznej wagi ciężkiej. To chociażby z samej rządzącej Partii Liberalno-Demokratycznej to są Yasukazu Hamada, znaczy jeden z przywódców partii, a numer dwa to jest były minister środowiska Shinjiro Koizumi, który jest synem byłego premiera Junichiro Koizumiego. Tak więc, no, jak widać, sprawa idzie wysoko, przy czym ta grupa wystosowała zaproszenie do członków wszystkich partii obecnych w parlamencie, żeby dołączyć i zająć się badaniami nad tymi doniesieniami o pojawieniu się niezidentyfikowanych obiektów latających.
No zastanawiające to, w jaką stronę będzie szło to odkrywanie tajemnicy tak zwanych obcych. Wiemy coś o podejściu samego japońskiego społeczeństwa do tego problemu, wiary w to, że tutaj ktoś chce nawiązać kontakt z kosmitami?
To było bardzo popularne w latach 80. i 90. Tak trochę przyszło ze Stanów Zjednoczonych. Potem po roku 2000, czy nawet około 2010 to zaczęło spadać. Liczba osób zainteresowanych tego typu zjawiskami. I potem znowu rok 2020, ta liczba obserwacji, doniesień o UFO rośnie. Czyli tutaj już patrząc tak stricte naukowo, to zresztą sami Japończycy zwracają uwagę, lata 80., 90. to już mamy do reszty rozpad tradycyjnego społeczeństwa. Dalej zaczynają się problemy gospodarcze, w związku z czym mnóstwo ludzi jest zagubionych, szuka jakiegoś swojego miejsca na tych zatłoczonych wyspach i trafiają na kosmitów albo różne zjawiska nadprzyrodzone, paranormalne i tak dalej. A potem pandemia, zamknięcie i znowu ludzie zaczynają czegoś szukać. Ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy.
No są nawet takie mapy, gorące punkty, gdzie po raz ktoś twierdzi, że UFO zobaczył na tej mapie tereny Stanów Zjednoczonych, nawet Polska jest zaznaczona, Japonia, pojawia się również teren Bliskiego Wschodu. Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz, Paweł Behrendt.
Dziękuję również.
Dziękuję serdecznie za odsłuchanie tej audycji. Zachęcam oczywiście do kliknięcia subskrybuj, obserwuj oraz wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite. Do usłyszenia.